Witam, nazywam się Rafał Mróz i prowadzę bloga dla sprzedawców i przedsiębiorców pod adresem wykorzystajto.pl. W tym nagraniu pokażę Ci, co wspólnego ma reklama preparatów na odchudzanie z obniżaniem ryzyka zakupowego. Jak przypomnisz sobie reklamy środków odchudzających, zauważysz, że w wielu z nich znajduje się zdjęcie przed i zdjęcie po zastosowaniu środka. Czyli jedno, kiedy osoba na zdjęciu jest z nadwagą i drugie, wykonane kilka miesięcy później, kiedy ta osoba jest już szczupła, sugerując natychmiast w zasadzie, że korzystanie z tego środka daje murowany, gwarantowany efekt. Tą samą metodę możesz zastosować po to, aby obniżać ryzyko zakupowe związane z Twoją ofertą. Jako przykład podam Ci sytuację pewnej firmy zajmującej się aranżacją ogrodów. Wykorzystaliśmy w niej tą właśnie technikę po to, aby pokazać klientom, że firma jest wiarygodna, umie robić to, do czego się zobowiązuje i zna się na rzeczy. Zanim podjęła pracę na jakimś obiekcie, na jakiejś inwestycji, wykonywała zdjęcia o różnych porach dnia, w różnych warunkach. Często w deszczu, po to, żeby pokazać, jak tworzą się kałuże, czasem w palącym słońcu, żeby pokazać wysuszone trawniki. Generalnie chodziło o to, żeby po wykonaniu aranżacji ogrodu, po stworzeniu takiego ogrodu, wykonać ponownie zdjęcia z tych samych perspektyw i zestawić ze sobą zdjęcie przed i zdjęcie po. W ten sposób w katalogach, na ulotkach i na stronie internetowej powstały obrazy tego, co udało się wykonać, czyli paskudnych wcześniej miejsc oraz pięknych ogrodów, które powstały później. Każdy z takich zdjęć przed i po były opisane, ile to trwało, ile to kosztowało, po to, żeby klient zobaczył, że nawet jego ogród, jego trawnik jest możliwy do wyprowadzenia do takiego stanu jak na zdjęciu. Taka formuła pokazuje także klientom, że to są firmy, to są ludzie, którzy potrafią zrobić coś z niczego, rzeczy w zasadzie niemożliwe. Jeśli Ty masz także taką branżę, w której możesz pokazać zdjęcie przed i po, tak jak robią to na przykład fryzjerzy, styliści, firmy zajmujące się organizacją wesel, imprez, w których można obfotografować tego typu rzeczy przed i po, poświęć na to czas i zrób to. Użyj tego na stronie internetowej, użyj tego w swoich katalogach, bo to jest kolejny sposób na to, żeby przekonać klientów do tego, żeby Ci zaufali. Żeby im pokazać, że ryzyko zakupowe związane z Twoją ofertą jest bardzo niskie. Kolejne sposoby w następnym nagraniu. Do zobaczenia.